Cześć, witajcie bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Ja jestem Nersi i dzisiaj pokażę Ci, jak zrobić tabliczkę mnożenia w Excelu. Pierwsza rzecz, od której musimy zacząć, to musimy napisać ten ciąg liczb. Napiszę sobie tutaj liczby. Wpisujemy 1, 2 i teraz, żeby nie wpisywać dalej do 10, o tak. I teraz przeciągamy aż do 10. Tu mamy 10. No i tutaj tak samo. Raz, dwa, łapiemy o tak. Jak już mamy te obydwie zaznaczone, przeciągamy aż do 10. Następnie musimy zrobić działanie mnożenia. Piszemy równa się. Klikamy tą cyfrę, którą chcemy mnożyć. Gwiazdka, czyli mnożenie, razy to. Tą drugą. No wiadomo, to 1 razy 1. I tutaj to działanie się zgadza. No i musimy sobie, wiadomo, tą formułę jakby przyciągnąć do reszty komórek. Czyli tak oraz tak. Jak widzimy, tutaj nam wyszły jakieś naprawdę chore liczby pod względem wysokości. No i już tłumaczę dlaczego. Tutaj właśnie musimy kliknąć, rozwijamy i widzimy, że tu niby jest normalnie, bo to razy to. Ale później, gdy klikniemy na przykład tu, to zamiana na to razy to. Ponieważ po prostu program sam jakby zmienia. Tak jest tu mnożenie, później będzie tu mnożył i tak dalej, i tak dalej. Aby to zahamować, musimy zablokować dolarem jedną z wartości. Tutaj, jak wiemy, chcemy, żeby tylko w tą stronę nam się poruszało, a tutaj tylko w tą stronę. Jak tutaj patrzymy, jak ma się poruszać tylko w prawo po kolumnach, no to musimy zrobić tak, żeby się nie poruszało już w dół automatycznie. Czyli jak tutaj mamy K13, to przy 13 musimy napisać symbol dolara. No i wtedy już nie będzie on niżej niż 13, tylko będzie cały czas po tej linii szedł. A tutaj z drugiej strony nie chcemy, żeby po wierszach szedł do dołu. A to jest z kolei w niebieskim, jakby w tej niebieskiej liczbie. Nie chcemy, żeby po kolumnach szedł w tą stronę. Dlatego musimy przy J napisać dolar. Klikamy Enter i tu się nic nie zmieniło. Ale gdy przeciągniemy w tą i później w tą, to nagle się okazuje, że wszystko działa dobrze. Także trzeba pamiętać, że tutaj właśnie trzeba w ten sposób zablokować. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeśli odcinek się spodobał, możesz zostawić lajka lub subskrypcję oraz dać mi znać, z czego mogę nagrać poradnik. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.